Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. I taki miksik za 3 dyszki, z drapeczek po 5 zł. Mamy tutaj superlinię, mamy krzyżóweczkę.
No to nasza rywalizacja czy nie? Tak po prostu, a po prostu, no dobra, dobra.
Nie, tak po prostu. Do tego mamy elektryzujący cash, ekstra pensję, fast casha i zieloną kasę. Sporo z kasą związane.
No dużo z kasą.
No,
Oby ta kasa tu była. <laughs>
no zobaczymy, czy uda się ją nam odszukać.
Dobrze, kochani, to tak. Ja już wydrapałam, bo wybrałam sobie super linię. Mario sobie wybrał krzyżówkę XL. Podrapaliśmy sobie po jednej linii, jak widzicie. Z tych oczywiście będzie wybierała Meri, czyli Meri zielona kasa. <clears throat> Ile ja muszę brać? Dwie.
No jeszcze jedną.
Jeszcze jedną. Pensja. Tutaj żarówka, tak? Paskudna. Dobra, ja biorę żarówkę, a ty masz wtedy te. Dobra, nie będę kombinować.
Okej.
A czekaj, bo jeszcze nie patrzyłam na numerki. 29. O, to jest dwójka, twoja ma 30. Dobra.
Tak to zaczyna tym razem?
Możesz ty wtedy jak coś.
Dobra, ja sobie zacznę przewrotnie od krzyżóweczki.
No dobrze. Trzymam kciuki. Widzowie też na pewno trzymają.
Tak, tutaj was... O, muszę wam tutaj obraz odpowiednio ustawić. No dobra, na razie się żadne słowo nie utworzyło. I szukamy kolejnych literek. Mamy literkę E. Mamy w słowie metafora, Noe, Hermes.
No E to też fajna literka. <laughs> To sporo jest, widzę.
Tak, nawet parę jest. Ewa, Verona, bieg. Jeżeli chodzi o pierwszą krzyżówkę, to będzie to tyle.
Na pewno będzie wyraz Verona.
Mamy Seszele, <laughs> Kurek, Niger i czy coś jeszcze?
Albo nikotyna.
Nie. Dobrze. Kolejne jest T. Mamy w bonusie.
O, nikotyna będzie.
Co?
No wyraz jest nikotyna będzie na pewno wygraną wyrazem.
Aha. Aha.
No pisz te, zaznacz.
T, T, motto. Chwila.
<laughs> Krąży, krąży, no nikotyna.
Tron. No jest, jest.
No.
Dobrze. Mamy T. Dobrze.
<laughs>
Teraz druga krzyżóweczka. Armata, szafot, tlen, stal.
No, trochę ich jest.
Trochę było i się skończyło. Dobra.
Ale były.
Kolejna literka to U.
O.
U mamy w Peru. Unia.
Verona.
Nie, no tutaj nie ma U.
Nikotyna. <laughs> Dobra, nie mam. Nie, to mylę cię, nie?
Troszeczkę czasami.
Nie, no, nie.
U. Czy gdzieś występuje U? Celsjusz, kurek.
Kurek.
No to tyle. Dobra. Następne jest S. Czy S do czegoś tam będzie potrzebne?
Nikotyna.
Hermes, Wasal
I... Nie ma, nie?
i to tyle.
Nie.
Szafot, stal, Seszele. O, pierwsze słowo.
O, no.
Mamy pierwsze słowo. Dobrze. Czy S jeszcze gdzieś było? Chyba. A tu jest jeszcze Eros.
Jest. No.
Dobrze.
I tu jeszcze.
I w lisie jeszcze jest. Dobrze. Następne jest D. D mamy Honda.
Nikotyna.
Ada.
Nie ma jeszcze wyrazu. No, literki w tym.
D. No, za dużo tych D nie było. Kolejne to I.
I.
No dobrze, niech będzie.
Nikotyna jest.
<laughs> Religia, powiat, Unia.
Jeszcze na dole. O.
I jeszcze tu hurtownia. Dobrze, to tyle.
Dobrze, że mamy patrzenia.
Tu mamy Niger. O, mamy lis.
Lisek, drugi wyraz. O.
Mamy drugie słówko.
Jeszcze jedno.
Tu mamy gil, piaskarka i to tyle.
Jeszcze jeden. <laughs>
Kolejne to W.
Werona.
Tu mamy BMW, Verona.
Nikotyna.
No tu W nie...
<laughs> Tu masz Ewa jeszcze.
Jeszcze Ewa. Dobrze. Czy tutaj W się nam do czegoś przyda? Chyba nie, bo nie widziałem.
Tu nie ma żadnego chyba?
Tu chyba żadnego nie ma.
Nie.
Nie. No to jeszcze zostały dwie literki. O, mamy literkę O.
Bonusa raczej nie będzie już.
Tak, tu jest Noe, Honda, powiat. O, motto.
Jest. Drugie czy trzecie?
No, drugie.
Aj, ja myślałam.
Verona, Tron i hurtownia.
Aha, jeszcze masz jedną literkę. O, jakby było A, to byś miał Ada, Ewa, Wasal.
No to na to raczej nie liczę.
O, to nie będzie.
Tu mamy Osa, Szafot, Kobra, Igor, Rok, Pionek.
Mhm.
Ale N by mogli dać. I co my mamy?
No, nikotyny.
Mamy literkę C.
Oj, to C, C.
Oj, C chyba tutaj...
To nie zdrapałeś. O, ale tak nie ma. Nie będzie bonusu.
No tak, bonusu i tak tutaj nie da rady.
Pierwszy nie ma C.
Pierwszym nie ma C w ogóle. Tu mamy Celsjusz, ale też się nie uda.
O kurka.
Maca też nie da rady.
Nieładnie. Krzyżowa. No jak ty się popisałaś tutaj niedobrze.
N nie było? Nie. No trudno.
Trudno mówi się i żyje dalej.
Krzyżóweczka. Pusta. A w bonusie było 3 dyszki.
Wow.
No dobra, krzyżóweczka.
No to jak ty zacząłeś od tej, no to ja też skończę tą super linię. Wezmę też. Kochani, z numerkiem 50.
Zaraz zrobimy to tak, żeby...
Tak, żeby to przybliżyć.
O, dobra. Już nie musisz przesuwać, tak.
Będzie tak lepiej? No to dobrze.
Wtedy nie musisz przesuwać.
I nie mogę zakrywać, tak?
Mhm.
Łapkami. No to co, patrzymy, czy jakieś tutaj się utworzy jakaś linijka. <laughs> Mamy popcorn. Popcorn na pewno wiem, że był. O.
Jeszcze tu mamy. Gdzieś nie przegapiłam, bo ja taka gapa jestem. <laughs> Często gubię, naprawdę się przyznaję, bez bicia. Gubię się.
No nie są.
No jest, tu mamy. Tu mamy. Pięknie. I chyba więcej nie mamy.
No nie.
Dobra. Teraz mamy biedroneczkę. Jedną. Kolejny mamy dzwonek. Mamy jeden dzwoneczek, tu mamy drugi, ale nic nie chcę utworzyć. No zobacz.
No.
Jakby były słoneczko.
No wiem, to jeszcze tutaj zobacz. Ile by tu na słoneczek, to by dużo dały.
Poczekaj, poczekaj, bo mylisz, teraz ja szukam.
Dzwon szukasz.
No, tutaj. A tu też, no, o, to wtedy nie będzie. <laughs> To oni tak nie dadzą, chłopcze.
Całe mnóstwo linii by było.
Teraz fotelik.
No nie ma.
Nie ma. Cytrynka, chyba też nie widziałam. No nie. Szkoda. Serduszko tu ja już widzę. Jest jedno.
I tylko jedno.
I tylko jedno dla naszych kochanych widzów. Oczywiście to serce. Tu mamy kluczyk.
Też raz.
Jeszcze raz. Ojejku, to będzie pustak. Zobaczcie, wszystko robią tak, żeby nie było linii, no nie? Tu mamy jeszcze księżyc. Ale to nic nie daje. Mamy podkowy, ale podkowy nie było. No nie, nie ma.
No nie, niestety nie wystąpiła.
No kurczę, dacie mi to słońce, czy nie? Nie. Lody, których chyba w ogóle nie było.
No nie.
Nie, pustak. Pustakowo dzisiaj jest na razie. Zdrapeczka 50. Także nie kupujcie tej numer 50. Ostatnia z ostatniej z paczki, tak?
A to różnie z tym bywa. <clears throat> No okej, ja zobaczę, czy uda mi się poszukać coś w ekstra pensji. Numerek 35. I co szukamy?
Kochani, jak komuś będzie przeszkadzały nasze ptaszki, to możemy na nasze nagrywanko je wynieść do innego pokoju.
Szukamy czwóreczki, siódemki,
<laughs> Jakby coś, to piszcie.
34 i 30.
Czasami są aż za głośne.
A co mamy?
Ej, nie odkrywaj tych kontrolnych.
Mamy 35, 24, trójeczkę, idą, idą oboki, dwójeczka,
Nie na oboki już idą. Ciężko się drapie.
szósteczka, no to trochę gorzej niż poprzednie wersje.
A, to kasa, kasa, no.
25, ekstra pensja, jedyneczka 32 i ostatnie to 31.
Eee. Ła, nie ma.
Czyli tutaj niestety, ale nic z tego nie wyszło.
Czemu? Ja, kochani, mam teraz elektryzujący cash z numerkiem 29. Tu. A tutaj ta żarówa, nie?
No.
No to na końcu. Nie będzie jej. I co my tu będziemy szukać? Szukamy tak, siódemeczki. Trzymaj kciuki. 13, 17. Trzymasz?
Trzymam.
Mocno. Koło nóg też trzymaj kciuki.
Zaciskam mocno.
28. I szukamy tak. 29. No już mam też oboki, nie? Fajnie. 18. No kolejny obok. 19. 6. Kolejny oboczek. Ja. 11. Trójeczka. No nie no. 21. Kurka.
Coraz mniej.
<laughs> 26. Dlaczego nie 8? No. Kurczę, 8. 24. I ostatnia, kochani, tutaj 40, ale nie miałam. No i oczywiście zobaczymy, co tu w bonusie mamy. Mamy arbuza, łobuza, który mi nie dał.
Arbuzika.
No jest AE. Przegrana, kochani.
Okej, to moja ostatnia szansa to Fast Cash.
Szansa na sukces.
Czyli szyderczyk z numerem 29.
<laughs>
I zaczynamy od wisienek. Mamy walizeczkę.
Monety, monety.
Serduszko.
Szyderczyk, szyderczyk. Jest on.
Jest szyderczyk.
On zawsze musi być.
Diamencik. Korona. I klucz. A w bonusie mamy cylinder, nie ma worka.
Oj, no to jest moja ostatnia, także na razie jest pustakowo. Co za zdrapencje! Czekajcie, dobrze będzie?
No, zdrapeczka z numerem drugim.
Dobrze. Zdrapeczka z numerem drugim to ja miałam powiedzieć. Meri mówi, że zielona kasa jest z numerem 2. <laughs> Musiałam się powtórzyć.
Dobrze.
No to co? Czy ta dwójeczka tutaj po prostu pani oczywiście dała zdrapeczki, nie mogliśmy losować. I tak, 12. To się Mariusz nie mógł, bo on był po te zdrapy. Jedyneczka, 32 i dwójeczka. Kurczę, jak numer zdrapki. Trzymaj kciuki. Mocno. I patrzymy, co my tu mamy. Dobrze, jedziemy dobrze. Mamy 36, Trójeczka obok. <laughs> 35 nie ma. 29 nie mam dwudziestek. 14 moja. Nic nie dała. 4, no.
No, no. <laughs>
<laughs> Nie ma. 30 brak. 13 brak. Oboki kurczę same. 11 znowu. 19. Jest. I tu jesteście, tak? 27 nie mamy.
Dwudziestek też nie było.
34, no czemu nie? 33, jak to kręci się w kółko.
Zbliża się, zbliża i przeskakuje.
16 i ostatnie, kochani, 20, którego nie mamy. Czyli ta zdrapeczka też pusta, czyli dzisiejszy odcinek jest z przegraną pustakową.
Kończymy pustakowo. Wszystkie zdrapeczki niestety puste.
Niestety. Te się nam nie udały. Jak to się mówi, mamy. Będzie dogrywka.
<laughs>
<laughs> Szkoda, 30 poszło w plecy, ale to nic, będziemy dalej walczyć, będziemy szukać tej stówy gdzieś w zdrapce, no bo kurczę, 77 mieliśmy najwięcej, nie?
Zobaczymy. Próbować. Coś jeszcze z nich wyciągnąć. Tak, na razie tak.
No to szukamy stówy, no i nie możemy znaleźć, a wy tak ładnie macie i stówy, 50, no piękne wygrane. Dobra, kochani, nie będę marudziła, także już kończymy i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne odcineczki.
I do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, dużo zdrówka, pozdrawiamy serdecznie, pa!
Pa, pa.